Tutaj Lloyd, witam bardzo serdecznie was w tym filmie. W tym filmie znowu jesteśmy na komputerze, dzisiaj będziemy katalog Lego oglądać. Jak widzicie, mam katalog Lego, ja go nie oglądałem wcześniej. Ja wiem, że jest od czerwca, ja wiem, że jest sierpień, tak nie oglądam go dzisiaj. Zrobię moją reakcję na katalog. I dzisiaj będzie mnie lepiej słychać niż na ostatnim filmie, bo mam mikrofonik. Pomimo, że jesteśmy na komputerze, po prostu z komputera jest nagrywany film, no to będzie lepiej słychać. Jest mikrofonik, więc będzie lepiej. Na pewno lepsze audio, więc bierzemy się za moją reakcję do katalogu. Zostawcie łapę, suba, wiecie. No to okładka jest fajna, mamy te Lego Dreamsa. Lego Dreams napisane. Dobra, lecimy dalej. Lego, ja go nie oglądałem wcześniej, więc zobaczymy, mamy spis treści, może nie będę patrzył. Mamy tu jakieś reklamy, dobra, jak zawsze, oj, mi się przybliżyło tu. Mamy Lego Dreams postacie, jakie są, spoczko. Nie wiem, czy wy widzicie katalog. Raczej będziecie widzieli dobrze katalog, może to jest kamerka, ale jak będzie coś ciekawego, to wam to po prostu pokażę. No dobra, lecimy z Lego Dreamsem. Cały czas. Dziwne, że Duplo nie dali na przykład. Zawsze przecież Duplo było w tych katalogach, więc to jest dziwne, że nie ma. Może jest reklama, żeby był serial i o, i mamy Duplo. Oj, walnąłem w mikrofon. Mamy Duplo. Jest, mamy Duplo. Oglądamy sobie, co oni tu dali nowego. O, świnkę Peppę nam dali, widzicie? Fajne, patrz, jest mama świnka, jest tata świnka, jest świnka Peppa, jest George. Jest ten domek, ten misiu jest nawet, ale super. To jeszcze, patrz, pa, pa, pa to. Jeszcze jest ten dziadek świnka jest na tym, na statku, ty. Widziałeś to? Masz ten zestaw? No i znowu mikrofonem, muszę trochę tak, wiecie, nie? Sorry, jeszcze pierwszy raz taki film na mikrofonie, ale lepsze audio macie chociaż, więc myślę, że powinniście się cieszyć. Dobra, tu myślę, że sobie trochę przejdziemy szybciej. Patrz, jakie fajne te zestawiki. Zygzak jest McQueen. Marvelem, ale to jest od 4 lat. I Friends City, ale tak dziwnie jakoś podzielili ten katalog. Ty Ninjago tu dali, a bo są to od 4 lat, oni to zaczęli dać szybciej. Okej, ale uważam, że chyba lepiej jakby po prostu było tak jak kiedyś, że dzielili jakby Ninjago to Ninjago, a nie, że tam dawali szybciej, bo to 4+ czy coś, wiecie, o co chodzi. Star Warsy, a dobra. Classic, okej, cały czas podkładki są. Jakieś klocuszki, to spoko zawsze. Gdzieś tam Disney. Kraina Lodu. Jakieś Disneye, dobra, księżniczki, fajnie. Friends teraz będą.
Ej, to spoko zestaw taki duży. Ta tyrolka mi się podoba. No fajne. Kajak jest nawet. Postarali się z tymi Friendsami. I kreatora mamy. Ej, ten zestaw mi się podoba. Fajny basenik. Nowoczesny dom się nazywa ten zestaw. Fajny. A wy nie widzieliście, ale tu macie ten zestaw, bo już przesunąłem kamerkę, więc się napatrzcie, póki możecie. Mamy 140 stron w tym katalogu. My w zasadzie już połowę przyjechaliśmy, więc ten katalog czy jest długi jakiś? Chyba nie jest jakoś długi, jak już połowę przyjechaliśmy. Ej, fajny ten statek piracki mi się podoba. To też fajny zestaw mamy tego kreatora. Patrzcie. Fajnie to można przerobić. Ekstra zestaw, kosmiczna kolejka górska, no. Jakiś tygrys, papuga, rekin, tą sowę mam, była recenzja na kanale 2 lata, nie, rok temu była recenzja. Jak ktoś chce, to sobie obejrzy. Tak, przypominam, że było, jak ktoś nie widział, to ktoś, to jest fajny zestaw, polecam wam. Czekajcie, wam nawet pokażę. Widzicie? Mam tą sowę. Fajna, nie? Jeszcze mam tego jeża i tą książkę, to muszę po to zepsuła się rączka, dobra, mam. Muszę pójść po to, czekajcie. Jeżyk jest. Jest książeczka. Zobaczcie, jest recenzja na kanale, super jest zestawik, polecam wam, fajny. Jeszcze jakoś taniej mi się chyba w miarę go udało chyba kupić nawet. Ale już nie pamiętam, ale fajny zestaw, była recenzja na kanale. City. Okej, kosmiczne takie. To jest moja reakcja na katalog. Tu wygląda trochę jak cheetah woda, tak się pomyślałem na tą wodę, pomyślałem cheese, Lego Chimy, nie? To jest moja reakcja na katalog. Oczywiście ja go nie widziałem wcześniej. Naprawdę nie widziałem go wcześniej. Ej, tu znowu jest taka tyrolka, jak we Friendsach było, tylko City, fajne. Standardowo wóz kempingowy. Oni już ten wóz kempingowy tyle razy dawali, ale to wiem, bo już było w jakimś filmie, o nim mówiłem, chyba mówiłem, bo nie mówiłem. Na pewno o tym zestawie mówiłem, tym z napojami chyba, a nie wiem w sumie, czy na pewno. Albo o tym mówiłem, już nie pamiętam, ale gdzieś mówiłem. Fajnie, że już reklamuj, chyba mówiłem. <laughs> Gdzieś o czymś tam mówiłem na jakiś z filmów. Fajnie, że już kalendarz adwentowy dają, to jest, mi się podoba. Dawno nie kupowałem kalendarza adwentowego z Lego, fajne są zawsze otwierać te. Ja bym wam nagrał w zasadzie. W zasadzie bym ponagrywał wam ten kalendarz, ale fajnie mi się to nagrywało. Codziennie gdzieś tam otworzyć. Było to w miarę ciekawe. To też spoko zestaw. Taki ten zimowy już.
Skate Park, fajne. City się długo zatrzymaliśmy. O, Ninjago już mamy. Dobra, Ninjago to w sensie coś chwilę siedzimy. Co my tu mamy ciekawego z Ninjago? Ten zestaw chyba mi się najbardziej podobał z tych, który tu był. Kolejna perła przeznaczenia. To już perł przeznaczenia chyba 5 było. To jest chyba piąta. Nie wiem, jak ktoś wie ile było dokładnie, to może napisać. Ktoś się katalog na mnie wczytuje, więc... O, dobra, wczytał się. Okej, takie pudło. Animal Crossing mamy. To jest, ja kojarzę tą, to jest taka gra. Na Nintendo kojarzę z reklam były, na Nintendo ta gra była. Ja ją kojarzę, były reklamy w telewizji. Mario mamy. Sorry, przypadkiem się przybliżyło, przepraszam was. Mamy Sonika. Okej, Sonic to mogą fajnie zestawy być i mi się podobają. Fajna ta kula jest, to jest też takie fajne. Fajnie ma zrobić z tego Sonika zestaw, mi się podobają. Pomimo, że nie grałem z Sonic ten, ale po prostu Minecraft mamy. Fajne pandy, fajna świnka tutaj taka, o. Tak to Minecrafcik, coś tam zawsze niby spoko, ale dużo klocków, kwadratowo, powiem kwadratowo. O tym zestawie też mówiłem na jakimś filmie. Nie pamiętam, na kimś mówiłem o tym zestawie z Lego Minecraft, właśnie o tym. Jurassic, o, fajnie. Duże dinozaury. Harry Potter, też fajny, nie są... No ten fajny zestaw, nie? No nie powiem, zawsze z Harry'ego, zawsze te zestawy są... Ja lubię te zestawy z Harry'ego. Ten samochód był w... To jest w sumie... A oni teraz dali ten samochód jeszcze osobno, więc jakby jak ktoś ma, to się w ogóle nie opłaca, jest osobno. Nie wiem, chyba te figurki dali, to już nie pamiętam, ale mam ten zestaw tego Hogwartu części, gdzie akurat było to. Miała być tego recenzja, ale już tak wyszło, że nie nagrałem, już pewnie może kiedyś się jeszcze nagram. Znowu ten pająk jest, już był zestaw z tym pająkiem i też był Ron, też był Harry. Trochę się powtarzają te zestawy. No te recenzje też tego robiłem, ale to był inny zestaw taki, ale też był ten pająk. Szkoda, że trochę tak się powtarzają. Dąż do klubu jakiegoś, to spoko, jakieś Lego, no fajnie. Marvel dalej, powoli się zbliżamy do czego się zbliżamy? Do końcówki. Marvel, dobra. Niech się wczytają strony. Dobra, jest Harry się tam tu wczytuje, okej. I tu dali 4+, a tam dali Ninjago i ten, no nie wiem, jakoś tak zrobili. Trudno. Indiana Jones, też fajne zestawiki, w sumie te mi się podoba. Star Warsy, oj, przybliżyło mi się. Star Wars dalej, Star Warsy dalej. Znowu się strona nie wczytuje. Znowu strona się nie wczytuje. O, tego, Speed Champions. Technik, technik.
Dobra, strona się nie wczytuje, strona się nie wczytuje, strona się nie wczytuje. I koniec katalogu już. No dobra, mam, wczytał się. Dobra, to się cofniemy. Dobra, to jakoś było. Technik się zaczął. Sztuka fajne, takie kwiaty. No dobra, i list mam do Świętego Mikołaja na końcu. Fajny katalog. Więc tak. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Zostawcie łapy. To była moja reakcja. To była moja reakcja na katalog LEGO 2024, czerwiec, grudzień. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Ja chciałem tak sobie... Myślałem, że wróci na początek. No dobra. Dziękuję za obejrzenie. Widzimy się niedługo. Pa!